Dzisiaj razem z moimi szalonymi fankami będziemy jedli owoce, ale zaraz, zaraz, my z jedzeniem rośniemy coraz wyżsi. Ej, patrzcie, nogi mi rosną, a wczoraj ich nie miałem.
Wow, w końcu mam nóżki! Bo tak to musiałam się czołgać.
Ej, tak. Patrzcie, i już jestem normalny, już zjadłem.
A ja dalej nie mam nóżek. Patrzcie, <laughs> jaka jestem malutka.
Ej, o nie, ja też nie mam nóżek teraz. Zaraz, zaraz, bo ja tu mogę rosnąć.
Ej, a czemu? Przecież miałeś.
Tak, bo ja podczas jedzenia mogę rosnąć cały czas. Zobaczcie, moje nóżki się zwiększają i mogę upaść, czyli mogę zarobić pieniądze dzięki temu i kupić lepsze.
To ja jestem najwyższa z was wszystkich. Ha, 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 ha.
Wow! Ej, Zoe, ale ty jesteś wysoka, rzeczywiście. I patrzcie na to!
Jakie masz długie nogi.
Tak.
No nie? Super wyglądam.
Jak szczudły jakieś.
Wow.
Oj, no nie, upadłam i znowu muszę się czołgać.
O, o. Spokojnie, Zoe, wszyscy damy radę. Patrzcie na te wieżowce tutaj ogromne. O, wow, jakie wysokie one są tutaj.
A ja sobie kupiłam jeżynkę, a nie jabłuszko.
Jeżynkę? Ej!
Jeżynki są lepsze.
Ja też chcę sobie kupić coś innego, dzięki czemu będę szybciej rósł, więc uwaga, tutaj mamy coś takiego, jest jeżynka. O, na to potrzebuję jeszcze 135, dobra, więc uwaga, jemy sobie, am, nom, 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 nom. Ej, ej, ale rosnę szybciej od tego, ale ekstra! I możemy sobie tutaj przejść, właśnie tutaj, gdzie są dziewczyny i możemy zarabiać pieniądze i zdobywać nagrody.
Jaka ja jestem długa!
Wow.
O ja, a jaki ja się robię długi, ej, jak to śmiesznie wygląda, że takie długie nogi, a taki tułów chudy.
I uwaga, zrobię sobie boom tutaj.
O, no to wszyscy robimy na 3-4. O, dobra, jednak nie zrobimy tego na 3-4, ale uwaga, jeżeli chcecie, żebym ja zrobił boom, to klikajcie łapeczkę w górę.
Bum! Przepraszam.
Teraz, uwaga, 3, 4, boom!
Wow.
Jupi! Ale sobie zarobiłem, zarobiłem, jupi!
A teraz możemy otworzyć razem jajeczko.
Ojeju, ciekawe jakie zwierzątko będę miała.
Zostałem odrodzony i zarobiłem aż 38 zł. I teraz mogę tutaj wymienić na przykład na jajeczko. Ojeju, mogę wykluć.
I będziemy mieli fajnego zwierzaczka.
Więc ja, uwaga, wykluwam w tym momencie właśnie tego zwierzaczka. O, chickena mam, kurczaczka.
Ja też mam kurczaka.
Też mam chickena!
Tak, wszyscy mamy kurczaczka. Ojej, jaki słodziutki i lata ze mną.
Chicky chicken.
Ej.
I czy on będzie jadł teraz moją jeżynkę ze mną?
Chyba tak, bo rośniemy o wiele szybciej, ale ja chciałem jakąś nazwę.
Ukradli ci jeżynkę? Serio?
Ej, patrzę na was z góry.
Ej, to jest ekskluzywne. Wow, jaka ty jesteś wysoka.
Jaka jesteś ogromna!
Jo, ej, ja chcę więcej.
Majki, a my rośniemy łeb w łeb normalnie.
Tak, rośniemy identycznie, ej, jesteśmy tego samego wzrostu, co jest?
Patrz! <laughs> No, patrz, tak samo rośniemy z każdą sekundką.
Idealnie, w tym samym momencie to włączyliśmy. Chodźmy, pozdobywajmy nagrody.
Ja bym chciała mieć więcej pucharków.
Tak, ja też, ja chciałem wejść do tego wyższego budynku, więc uwaga, tutaj przechodzimy w dół, bam, uderzenie i mogę sobie kolejną kurkę wykluć na przykład.
Bam!
Uwaga, wyklujmy jeden, zobaczymy.
Albo innego zwierzaka.
Tak, ja chcę lepszego, zostawcie łapeczkę w górę, to wtedy może coś lepszego mi wyjdzie, uwaga i... <gasps> Kliknęli! Ej! Kto to kliknął tak tą łapeczkę w górę? Widzicie, jak mi pomagają wasze łapeczki w górę? Czekajcie. Ja mam pieska, dziewczyny!
O, ja mam dwie kury.
Pieska?
Serio?
On jest mega rzadszy.
Tak, ale ty też masz pieska.
O, czy mi też dali widzowie twoi?
Tak, ej, dziękuję wam naprawdę za te łapeczki w górę.
O, ale mamy zwierzaczki fajne.
A ja mam dwa chickeny.
Ja też mam chickeny.
Wow, dziewczyny mają dwa kurczaczki, a my mamy jeszcze pieska. Ej, i Dzięki temu o wiele szybciej rosnąć, ale super. Ale tu jest jakieś ekskluzywne jajko, wiecie co? Ja chyba je otworzę, zobaczymy, co ono jest warte.
Za robuxy?
Tak, wykluję jedno, uwaga.
Co, to ty masz ich tyle?
Tak, uwaga, kupujemy tutaj jajeczko, albo wiecie, ja otworzę od razu 3, a co, nie będę się przejmował, otwieramy 3.
Ty takie?
Tak jest, otwieramy 3 jajka, zobaczymy, jak
Ja
Przecież to mega
będę rósł.
cię.
dużo.
Okej.
Ale co ty teraz masz?
Uwaga, otwieram te jajka i... Ej, to są 3 ciastka? To jest słodziutkie.
Ty ciasteczka.
Tak, patrzcie na nie, akurat świątecznie.
Ale fajne.
Ojeju, jakie kochane.
Tak, one są bardzo słodziutkie, ale one nie pomagają mi rosnąć.
Ech, ja mam same kurczaki.
Patrzcie, a ja dzięki temu mam zarobione pieniądze na... Uuu, jakieś inne owoce. Zobaczmy, co ja mogę sobie kupić. Mogę sobie kupić to i mogę sobie kupić jeszcze winogrono. Ej!
O, ty już masz winogrona.
Winogronko?
Tak, już mogę normalnie winogrono.
Ja mam tylko granata.
Tylko granata?
Co wy już macie granata?
O, o. Granata? Ej, ja też miałem granata. Co jest? A ty jeszcze nie miałaś?
Ja chcę, Majki, porównać, kto będzie szybciej rosnął.
Granaty są pycha.
Na 3, 4.
Dobra, 3, 4. Uwaga, jem!
Uwaga, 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 uwaga. Wow, jak ty lecisz do góry, ja nie nadążam nad tobą.
Ej! Tak, to jest mega szybkość.
Ej, ty już możesz chyba wejść do drugiej wieży.
Wow. Ej, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy.
Może ci wystarczy wytrzymałości.
Może to się uda.
No właśnie, ale byłoby super.
Ale by było fajnie.
Mi na pewno nie starczy, ja jestem za malusia.
Ja jestem za niska.
Ej, pobiję rekord, pobiję.
No, mi też nie.
Majki, ty będziesz tam pierwszy, ja chcę cię dogonić.
Nie uda wam się.
O, ja też chcę być pierwsza.
Patrzcie, jaki wysoki ja jestem. O, ja nie mogę. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek muszę podrosnąć i tam zeskakuję.
Wejdziesz tam, uda się.
Tak, uwaga i... Ej, wszedłem, patrzcie.
I
Zium!
O, wow!
zdobędziesz dzięki temu może nawet takie dwa pucharki.
Tak, ej, i jeszcze mam nagrodę. Normalnie mogę sobie odebrać.
Nagrodę jeszcze?
Tak, odbieram.
Ale ekstra.
Wow, normalnie eliksir dostałem, słuchajcie. Eliksir monetowy, dzięki czemu więcej kasy będę miał.
O, nagrodę taką.
Tak jest! Ej, czy ty masz kotki?
Tak, ja mam dwa kotki i kurczaka. I się nie lubią trochę.
Wow! A, nie lubią się, a ja mam 3 ciastka, ale jestem ciekawy, czy ja mogę... Czekajcie, 10 potrzebuję tych, żeby zielone jajko, a tutaj mamy co? Krowę, świnię, kaczkę i kozę. Dobra, zobaczymy. Ja będę jadł teraz jak najszybciej. Poczekajcie, bo ja mam dużo pieniędzy, więc ja chcę zobaczyć, co tam będzie. Ja mogę sobie kupić teraz winogrono zielone, mogę sobie kupić malinę, ananasa. O ja, teraz będę jadł ananasa, uwaga. Om, nom, nom. <gasps> O ja.
Majki!
Patrzcie.
Wow, Majki, no co ty robisz?
Co się dzieje?
Ja jednym ugryzieniem jestem taki wysoki jak wy, dziewczyny. I teraz mogę zdobyć 10 na... Ej, jaka to jest szybkość w ogóle!
Majki, ja cię nie widzę już!
Wow, ej, jak ja urosłem, dobra.
Wow.
Wracaj na dół!
Jesteś ogromny!
Ej, idę po 20 nagród, słuchajcie, ja...
20
Helikopter! Ja nie mogę! Jak ja urosłem wysoki, dobra, uwaga.
Majki, słyszysz nas tam na górze?
Nie słyszę!
Majki, halo!
Ale spadam, dziewczyny! Juhu!
O, ale poleciał.
Wow! 20 nagród. Idę otworzyć. Uwaga, otwieramy to jajko. Zobaczymy, co będzie w tym.
Ty możesz otworzyć nawet dwa takie jajka.
Ej, faktycznie, dobra, to otwieramy najpierw to jedno, uwaga.
No nie wierzę, on jest taki mocny.
Króweczkę dostałem, w porządku.
Krówkę!
Uwaga, i następne.
O!
Ojeju, dostałem kaczuchę, ale słodziutka.
Kaczuszka robi kwa-kwa.
Tak, kaczuszka robi kwa-kwa i teraz mogę zobaczyć na przykład te mi dają razy 25, a kaczucha mi daje tylko razy 2,6, czyli o ja.
O nie.
Czyli o wiele więcej.
Ej, jestem najwolniejsza.
O, dziewczyny, no cóż, musicie jeść więcej i może wam się trafią lepsze
No
Będę jadła
rzeczy.
nie, no ja już tylko mogę się do tego drugiego dostać, a ty aż tam.
więcej?
Tak, i teraz będę jeszcze szybszy.
A ja jeszcze nawet do drugiego nie mogę.
Ja też nie.
Serio? Jeszcze nie możecie się dostać do drugiego? A ja już byłem na czwartym.
Za słaba jeszcze jestem. Ja tylko sobie jem te winogrono fioletowe i może mi się teraz uda. Będę próbować.
Ojo! A ja po trzech gryzach już jestem tak wysoki jak dziewczyny. Patrzcie, ja się wspinam normalnie do kolejnego. Ja już...
Majki, ty będziesz teraz w kosmosie.
No właśnie, wow.
Wow! Ja mogę, zaraz trafię tam, gdzie 100 normalnie może być. Ja nie mogę i przecież to jest turbo rośnięcie, dziewczyny! Ale jazda. Ej, jeszcze wyżej, lecę jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Patrzcie, tutaj możemy być naprawdę bardzo, bardzo wysoko.
Ale my cię dogonimy, my się nie poddajemy, Majki.
Tak.
Dobrze, dziewczyny, gońcie mnie, ja sobie tutaj chodzę. A widzicie moje nogi tam na dole?
Widzę twoje długie dwie nogi jak patyki.
Ja nie mogę.
A teraz słyszysz?
Tak, słyszę.
Ej, tu są normalnie balony.
Ja słyszę nogami. Ej, poczekajcie, czy tam można się dostać na górę? O nie, jestem zmęczony, muszę spadać na dół. Dobra, uff, bo bym spadł i stracił to wszystko. I lecę, dziewczyny, do was, jupi! Boom.
Ja tutaj rosnę cały czas, żeby się tutaj dostać.
Ja nie mogę. Ej, uda ci się, Tina, teraz, patrz. I jeszcze kawałek.
Uwaga! I będę tu!
Jesteś!
Będę! Udało mi się w końcu!
Brawo, w końcu!
Tak jest, dziewczyny, udało wam się. A teraz dobra, ja idę tutaj kolejne sobie kupić. Zobaczymy, jakie teraz będę mógł jeść owocki. Ej, tutaj mogę światy zmieniać.
Właśnie, możemy też stać na nowe owoce. O, stać mnie na zielone winogrono!
Dobra.
Stać mnie na zielone winogrono!
Nie te e.
Ale wy jesteście bogate.
A ja jem kokosa. Uwaga.
Kokosa?
Tak, ja już kokosa mam kupionego.
Kokosy są mega drogie!
Tak, są, ale ja zarabiam dużo pieniędzy. Uwaga.
O, skąd ty masz tyle kasy, no?
No, mam dobre zwierzaki, bo mam panów ciastków. Patrzcie, co oni są słodziucy. Ej, zostawcie też dla nich łapeczkę w górę, bo chłopaki naprawdę się starają.
A użyłeś eliksiru?
Tak, użyłem eliksiru. A jeszcze nie użyłem eliksiru, rzeczywiście. Ej, dobra.
Będziesz miał więcej kasy na lepsze owoce.
No nie, wow.
O ja, dobra, to wiecie co?
Majki będzie najbogatszy, no!
Tak, to ja tego używam. Tu zabierzemy sobie kasę. Ja jeszcze tylko zobaczę, co mogę kupić. Mogę kupić chyba figę. Tak, kupuję figę. Uwaga, wzrost plus
A
O, już
120.
możesz mi kupić jakiegoś owocka, malinkę, truskawkę?
figę. Nie, mi kupi malinkę. Mi brakuje tylko 1000.
Proszę!
A ja mam tylko...
Proszę, Majki, masz tyle kasy.
Chyba nie mogę.
fioletowe.
O, ja chyba nie mogę, dziewczyny, wam tego kupić. Ja bardzo bym chciał. Uwaga, zobaczymy, jak będę się teraz spinał z figą. Uwaga, ja...
Majki,
Wow!
Wow, ale wysokość, ale dobra.
Majki, mówisz coś, bo cię nie słyszę, jesteś tak wysoko. Majki, słyszysz mnie?
Dobra, one mnie nie słyszą, więc ja muszę wam coś powiedzieć.
Halo?
Słuchajcie, w sobotę 20 grudnia o godzinie 10 wjeżdża moja nowa piosenka dla szalonych fanek, Majki Szalone Fanki. Więc wbijajcie, bądźcie gotowi, 20 grudnia, sobota, godzina 10. Będę czytał komentarze, wbijajcie, oceniajcie piosenkę, bo jest naprawdę zrobiona ekstra. I uwaga, pamiętajcie też, że jest sklep smajsop.pl, więc jeżeli chcecie, to serdecznie również zapraszam, bo są koszulki i bluzy z moimi szalonymi fankami. A ja teraz idę na dół, uwaga.
Majki, to tam ty szepczesz?
Ja spadam do was, jupi!
Gdzie jesteś?
Uuu.
Na dole?
O, tak, już jestem.
Majki!
Ej.
Majki, o czym ty tam mówiłeś?
O
Ja cię nie
Majki, słyszałam, że coś opowiadałeś
niczym.
słyszałam.
na górze, ale nie zrozumiałam nic.
Ja o niczym.
Właśnie, co tam mówiłeś?
Nie, nie, o niczym, o niczym. Mówiłem o tym, że przeszedłem najwyższą wieżę i mogę kupić sobie coś tutaj. Uwaga, byka może wyhoduję.
Masz 100 pucharków?
Tak, ej, uwaga, losuję dalej, zobaczymy, co będę miał dalej i zium, jakiś misiu, dobra, misiu nie, zobaczymy dalej i wykluwamy, wykluwamy.
Jest, ja już mogę iść na trzecią wieżę, ale super!
Ej, Zoe, udało ci się naprawdę?
Tak!
Ja będę cały czas próbowała.
Wow, ale ekstra, ej, poczekajcie, bo ja mam prawie $1 000 000, o, ja nie mogę, uwaga.
Milion?
Milion?
Tak, to bardzo dużo, uwaga.
Wow.
Spadam, idę do sklepu zobaczyć, co ja tutaj mogę teraz kupić. Mam 800 tysięcy, uwaga. Ej, mango dopiero w świecie drugim mogę odblokować. Dobra, dziewczyny, to ja się zabieram do następnego świata.
No ej, a co z nami?
No cóż, musicie się pośpieszyć.
Nie, nie bez nas. Masz zakaz.
Co? Ja potrzebuję 7,5 tysiąca nagród, serio, czyli muszę tam wejść.
O, czyli jeszcze nie możesz tam iść bez nas.
Haha, zostajesz z nami.
Jupi, zostajesz z nami, zostajesz z nami.
Nieprawda, idę tam, zaraz się tam dostanę, muszę tam wejść tylko 10 razy.
Nie, nie idziesz tam! Wracaj tutaj, wracaj tutaj, gdzie ty jesteś?
Uwaga, wspinam się, wspinam się cały czas.
Zaraz się złapię za te nogi.
Juhu, ej, nie łapię za nogi, nie łapię za nogi.
Dawaj te nogi!
Ale jestem wysoko, patrzcie na to. I się wspinamy coraz wyżej.
Łaskoczę cię, czujesz?
Ej, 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 przestań mnie łaskotać, co to ma być?
<laughs> Kilkotki ci robię!
Ja skaczę.
Tak
Nie
Nie, ja nie chcę.
jest, łaskocz go, nie pozwól mu!
możesz tam iść! Nie
Chodź, Majki, na
Ja nie chcę łaskotać.
pozwolę!
dół.
Spadam. Ale spadamy, jupi! O, ale walnąłem. Ała, ała, ała. Dobra, nic się nie stało.
Nigdzie się nie ruszasz, spójrz na mnie i powiedz, że nigdzie nie pójdziesz beze mnie.
Patrzę się na ciebie, ale jesteś bardzo rozciągnięta i bardzo chcę się dostać wyżej, więc uwaga, wspinam się, jupi!
No nie, Majki!
Tak jest, wspinamy się. Uwaga, udało mi się zdobyć 7,5 tysiąca, w zasadzie 7 600 tysięcy pucharów, więc uwaga.
Majki, nie zostawiaj nas, ja się nie zgadzam.
Pa, pa dziewczyny, idę do następnego świata.
Nie, wracaj tutaj, chodź tutaj!
Uwaga, wchodzimy.
Ej, zostań z nami.
Odblokowałem i zobaczmy, co tutaj jest. Spokojnie, dziewczyny, słyszę was, możecie tutaj przejść niedługo. A ja chcę pokazać tutaj wszystkim.
Będziemy się starać.
Patrzcie, ile tutaj jest rzeczy, ja nie mogę. I tutaj najwyższe jajko. Wow. Ej, dobra, ja kupuję jedno. Uwaga, zobaczymy, co mi z niego wypadnie i ile ono mi będzie dawało. Uwaga, kupujemy. Bam, jajeczko kupione, otwieram. Ej, to jakiś czarodziej. O, jakiegoś bejbusia dostałem. Spójrzcie na to, ale ten bejbuś chyba jest słabszy od tych moich. Tak, bejbuś jest słabszy od Tych moich trzech, bo one są najlepsze.
Majki, tęsknisz za nami.
Tak, dziewczyny, tęsknię za wami bardzo.
A chociaż tak trochę, czy bardzo?
Bardzo, uwaga, ja tutaj kupuję nowe owoce.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Ja już się mogę na ten przedostatni dostać.
Wow, ej, to dobrze wam idzie, dziewczyny.
Zaraz będziemy u ciebie, nie myśl sobie.
Okej.
Dokładnie.
Ale tutaj jest już o wiele, wiele trudniej, bo o wiele wolniej się tutaj je znowu i trzeba tutaj uważać. <gasps> A tutaj się dostaje 7,5 tysięcy pucharów i to za jeden stage jak przejdę. O, ja nie mogę. Dobra, jemy tą truskawę.
Tak dużo.
Tak, bardzo dużo i dostaję po 2 miliony tutaj. O, wow, przecież to jest bardzo dużo.
Ile ty masz tam kasy?
Ej, mam bardzo dużo kasy właśnie. Czekajcie, czy ja przejdę przez to? Uwaga, dobra, przyszedłem.
A czy tam są lepsze owoce niż u nas?
Tak, są smaczniejsze, bo jest na przykład truskawka właśnie. O.
Wow, ja uwielbiam truskawy.
Truskawka!
Ej, ale mogę wypić na przykład swój eliksir jeszcze, więc uwaga, tutaj mam jeden eliksir, on mi będzie dawał więcej kasy, więc uwaga, czekajcie, jeszcze zobaczę, czy ja mogę sobie kupić owocek. Nie, jeszcze potrzebuję miliona, więc uwaga, jemy i kasy mi dochodzi o wiele, wiele więcej, patrzcie. Wcześniej miałem tam na górze 2 miliony, około 2,5 miliona, a teraz już mam 1,5 miliona tutaj, więc uwaga, zobaczymy, ile zdobędę. Jemy jak najszybciej tą truskawkę. Dziewczyny, a wy jak tam na dole?
A ja dalej nie jestem nawet na najwyższej wieży, tylko na tej przedostatniej.
Ja też.
Ej, to i tak wysoko, to i tak wysoko jesteście.
Ale to jest za słabo, ja bym chciała być tam z tobą.
No właśnie.
Spoko, dziewczyny, uda wam się. Na pewno wam się uda, trzymam za was kciuki. A teraz jem i uwaga, przejdę, przejdę. Ej, przeszedłem przez to, dobra, uwaga, skaczemy sobie tutaj, zium. Bierzemy kasę, okej, i kupujemy sobie jakiś owoc tutaj smaczny. Co my tutaj mamy? Co to jest? To jest jakaś jagoda? Uuu, ciekawe, ile ona mi dodaje.
Masz jagódkę?
Tak, mam jagódkę i to jakąś taką smaczną.
A ja mam teraz brzoskwinię.
Ale dobre, uwielbiam takie jagody.
A wy co macie, dziewczyny?
Też mam brzoskwinkę.
Serio?
Tak.
Wy jesteście za szybkie.
Ciągara.
One mają normalnie brzoskwinkę. A ja wam coś powiem teraz szybko, po cichu. Pamiętajcie o tym, że 20 grudnia w sobotę o godzinie 10 wypuszczam nową piosenkę Majki Szalone Funky, więc wbijajcie koniecznie, czekajcie na to, bo piosenka jest naprawdę ekstra. I pamiętajcie też o sklepie smajslow.pl, bo są tam bluzy i koszulki z moimi szalonymi funkami, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to serdecznie zapraszam również na sklep. A ja teraz, uwaga, przychodzę tam do górnej. O nie, ja teraz powoli rosnę. O, nie chcę powoli rosnąć, muszę tutaj skoczyć.
Co się stało, Majki?
No bo kończy mi się wytrzymałość, ja właśnie nie jestem taki wytrzymały i muszę o wiele więcej zarabiać pieniędzy, dziewczyny. Czekajcie, czy ja mogę kupić?
O, to w naszym świecie było może ci lepiej.
Jeszcze nie.
No właśnie, wróć do nas, wróć.
Tak, ja się chyba do was wrócę. No dobra, wiecie co, dziewczyny mnie tak namawiają na powrót, więc ja kupię sobie zaraz jeszcze jeden owoc. Potrzebuję tutaj 12 milionów, więc uwaga, 12 milionów mam już uzbierane. Uwaga, tutaj zyskakujemy. Zobaczę, jak ja będę się wysoko budował na świecie dziewczyn z tymi owocami, które ja mam.
I zrobimy konkurs, kto będzie najwyższy.
Uwaga.
No przecież wiadomo, że to będzie Majki.
O.
Majki zawsze wygrywa.
Ale może zrobimy konkurs szalonych fanek i która wygra, to pójdzie z Majkiem na randkę.
O.
Co?
Ej, dziewczyny, ja was normalnie widzę tutaj, wasze nogi długie. O, ale macie nogi, o ja nie mogę.
Serio?
Ej, to naprawdę wyglądało bardzo wysoko, słuchajcie. O, cześć Tina, widzę cię. O, ej, jak ty urosłaś, tu jest Mia.
Hej, o, niechcący zaczęłam rosnąć szybko.
A gdzie jest Zoe? Zoe, słyszysz nas?
Zoe rośnie.
Tak!
Zoe jeszcze rośnie, ja nie mogę.
Zoe, dawaj na dół.
Dobra, a chcecie zobaczyć?
Chodzę!
Chcecie zobaczyć, jak ja szybko rosnę?
No dawaj.
Chcemy.
Dobra, to uwaga, ja wam pokażę, ale wy pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. Uwaga, jesteście na to gotowi, więc rosnę na tym świecie. Uwaga, 3, 2, 1. <gasps>
Wow, ale szybko, Majki, no
Co?
On już mnie wyprzedził.
co ty?
Majki, ja tylko zdążyłam mrugnąć, a ty już byłeś w niebie.
No właśnie, jak ty to robisz?
Ja nie mogę, ja po prostu jakiś rekord tutaj biję. Spójrzcie tylko na to, jak ja się tutaj wspinam, dziewczyny, widzicie na tabelce, gdzie ja jestem?
Widzę, jesteś mega, mega u góry.
Ja nie mogę, ej, ciekawe, czy mi się uda dotrzeć do końca. Nie, nie uda mi się, aj, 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 ale to nic, słuchajcie, idziemy.
Mało ci brakuje.
Tak, bardzo mało mi brakuje i zarobiłem za to 10 milionów, a teraz spadamy.
10 milionów!
Ej, ja będę spadał teraz 10 chyba milionów lat, uwaga, tu jakieś chmury. O, wow! Ale przywaliłem w coś, aż się przestraszyłem. Ja nie mogę, 11 milionów zarobiłem, dziewczyny.
11 milionów.
No nie, no jesteś taki bogaty.
Tak, i jestem bardzo wysoki, dobra.
Ja nawet nie zdążyłam jeszcze do ostatniej wieży wejść. Czaisz, a ty jesteś
Ja
No właśnie, ja
taki dobry.
też.
też nie.
Ja nie mogę, nie, ja za szybko rosnę, słuchajcie, to jest naprawdę turbo szybkość, ale dobra, słuchajcie, zostawiacie łapeczki w górę, pamiętajcie o mojej piosence i widzimy się w następnych odcinkach, pa pa!
O czym?
To znaczy o niczym, o pisklęce, o właśnie, bo tutaj pisklaki są w jajkach.
To? Co ty mówisz?
Tak, o pisklakach, dobra, ja lepiej stąd spadam, nic nie piszcie dziewczynom, o nic mi nie chodziło, nie piszcie nic w komentarzach dziewczynom, ja lecę, pa pa!
Ha? Majki, o co ci chodziło?